Cześć moi drodzy, ja jestem Kat i witam Was serdecznie w nowym roku i zarazem w zapowiedziach wydawniczych na styczeń. Dzisiaj mam dla Was dwadzieścia cztery tytuły, kilka zupełnie nowych książek, kilka bardzo wyczekiwanych premier, kilka wznowień, ale również mam dla Was informacje o bardzo wyjątkowej antologii. Wyjątkowej również dlatego, że będzie dostępna tylko przez ograniczony czas, więc daję znać już teraz, żebyście w odpowiednim momencie wrzucili ją do koszyka, a będzie warto. Ale zaczynamy od dziewiątego stycznia i od premiery wznowienia Pamiętnika Księżniczki. Jak zobaczyłam, że wydawnictwo Pruszyński będzie wznawiać tę serię po ponad dwudziestu latach od pierwszej premiery, to delikatnie mówiąc poczułam się starą, no bo Pamiętnik Księżniczki to jest coś, co czytałam mając, nie wiem, dziesięć lat może? No i teraz po dwudziestu paru latach książka wraca na półki w księgarniach. To jest oczywiście historia Mii Thermopolis, zwykłej, bardzo przeciętnej dziewczyny, która dowiaduje się, że jest księżniczką. Jak sama nazwa wskazuje, jak sam tytuł wskazuje, jej babcia jest królową Genovii, jakiegoś takiego kraju, o którym ona chyba nigdy wcześniej nie słyszała i też kontaktu ze swoją babcią nie miała. No i teraz śledzimy to, jak ona właśnie przeistacza się z tego szarego, zwykłego pisklaczka w królewskiego, książęcego, księżniczkowatego łabędzia. No, z pewnym sentymentem myślę o tej serii, więc nie wykluczam, że jak pojawi się na Legimi na przykład, to sobie zajrzę, żeby zobaczyć, czy dobrze się zestarzała ta seria i czy, wiecie, tak w nostalgii warto do niej trochę wrócić. Kolejna premiera, która zwróciła moją uwagę, to Bogobójczyni, czyli książka, która ukaże się nakładem wydawnictwa Jaguar dziesiątego stycznia. Mamy tutaj krainę, w której władca zabronił oddawania czci bogom. W związku z tym bogobójcy i bogobójczynie mają ręce pełne roboty, pozbywają się tych pomniejszych dobrych i złych bóstw. Główną bohaterką jest Kisen, która jest właśnie łowczynią bogów. Jest motywowana zemstą, ponieważ wyznawcy bogini ognia wymordowali jej bliskich lata temu, w związku z czym ona czuje w sobie ten żar zemsty i bardzo angażuje się w to wybijanie kolejnych bóstw. Drugim bohaterem jest Elogast, który jest weteranem Wielkiej Wojny z bogami, przyjacielem monarchy, który jednak porzucił swój stan rycerski, żeby wieść spokojne życie, ale ponownie będzie musiał chwycić za miecz, ponieważ Elogasta i Kisen połączy pewna dziewczynka, dziedziczka wysokiego rodu, która straciła swój dom i bliskich, oraz towarzysz tej dziewczynki, Bożek niewinnych kłamstewek. Czwórka bohaterów, każdy ze swoim celem, wyrusza na pewną misję do miasta Blenraden, gdzie wciąż mieszkają ostatni dzicy bogowie. Kolejna styczniowa premiera to polskie wydanie książki Divine Rivals. Bardzo, mam wrażenie, wyczekiwanego tytułu, bardzo głośnego. Mamy tutaj osiemnastoletnią Iris, której brat zginął na froncie, a ona bardzo się stara utrzymać swoją rodzinę, w jakiś sposób jej pomóc. W związku z tym stara się o pracę felietonistki w najpoczytniejszej gazecie w mieście. I będzie musiała o tą posadę konkurować z jakimś bardzo ambitnym, przystojnym, aroganckim młodym mężczyzną, który pochodzi z zupełnie innego świata. Ona walczy o przetrwanie, on jest synem arystokraty, któremu ta praca właściwie nie jest do niczego potrzebna.
Iris pisze listy do swojego brata, który gdzieś zaginął na tym froncie. W związku z tym, że nie może ich wysłać w żaden sposób, wrzuca je do szafy. Właściwie po to, żeby do tego brata nigdy nie dotarły, ale ona przelewa na papier swoje myśli i uczucia i w jakiś magiczny sposób te listy docierają właśnie do tego konkurenta o posadę w gazecie, dzięki czemu ona nie wie o tym, że on to czyta, a on ma szansę ją poznać. To jest podobno bardzo dobra książka typu Enemies to Lovers z faktycznie ugruntowanym wątkiem Enemies. Bohaterowie faktycznie mają podstawy do tego, żeby się nie lubić, no i żeby potem móc się w sobie zakochiwać. Bardzo wyczekuję, bardzo wypatruję, z całą pewnością będę czytać, zwłaszcza że o tej książce słyszałam masę dobrego również od Was. Mówiliście, że to jedna z lepszych książek, które ukazały się w zeszłym roku, e, oczywiście w wydaniu po angielsku, e, więc teraz jak już ukaże się po polsku, no to nie mam wyboru, będę musiała sięgnąć. Również dziesiątego stycznia ukaże się kontynuacja The Atlas Six książki Olivii Blake, czyli The Atlas Paradox. W związku z tym, że to jest bezpośrednia kontynuacja, nie opowiadam o fabule, musicie najpierw sięgnąć po pierwszy tom, żeby móc przeczytać drugi. Natomiast mam wrażenie, że o tej książce, o tej serii w ogóle jakoś tak dziwnie ucichło. Atlas Six było bardzo głośną premierą w zeszłym roku, jak się nie mylę. Bardzo wiele osób czytało, bardzo dużo się o tej książce mówiło. Bardzo szybko ucichło i teraz o tej drugiej części praktycznie nie słyszę nigdzie. Więc czy to jest na tyle słaba seria, że nie warto czytać kontynuacji, czy coś nas omija, coś przesypiamy? Dajcie znać, jeżeli czytaliście pierwszą część, ja nie miałam okazji, ale dajcie znać, czy warto i czy będziecie sięgać po kontynuację. Kolejna premiera z dziesiątego stycznia to X O X O Miłość w stylu K-pop. Główną bohaterką książki jest Jenny, dziewczyna, która całe życie dostosowuje do muzyki. Bardzo chce być znaną wiolonczelistką, wie, że będzie musiała ciężko pracować, żeby to osiągnąć i będzie musiała się dostać do bardzo dobrej szkoły muzycznej. W związku z tym całe swoje życie dostosowuje do treningów, do grania, podporządkowuje właśnie temu, żeby spełnić swoje marzenie. No ale to jej poukładane życie staje trochę pod znakiem zapytania w momencie, kiedy dziewczyna poznaje chłopaka. Ona do tej pory w ogóle nie myślała o żadnych relacjach, żadnych związkach i tak dalej. Całe życie skupiała na tej muzyce. Natomiast w końcu spotkała kogoś, kto ją rozumie, z kim ona chce rozmawiać, kto ją chce wysłuchać, z kim czuje po prostu to połączenie. No ale to połączenie szybko się urywa, ponieważ chłopak po kilku dniach jest zmuszony wrócić do Seulu. Jakiś czas później dziewczyna również znajduje się w Seulu, wyjeżdża tam razem z matką, żeby zająć się swoją chorą babcią, dostaje się do jakiejś szkoły muzycznej i okazuje się, że uczniem tej szkoły jest właśnie ten chłopak, którego ona wcześniej poznała, o którym nie wiedziała, że jest gwiazdą K-popu, który ma absolutny szlaban na wszelkiego rodzaju relacje z dziewczynami, w ogóle jakieś relacje związkowe, mocno przyjacielskie, też musi skupić się na swojej karierze. No i bohaterowie szybko się orientują, że przed nimi trudny wybór. Czy iść za głosem serca i zdecydować się na jakąkolwiek relację, czy iść za marzeniem i za tą muzyką, która była dla nich celem w życiu. Kolejna premiera to Eileen, historia młodej, skromnie żyjącej kobiety imieniem Eileen właśnie, która swoje życie dzieli pomiędzy pracą w sekretariacie więziennym, a opieką nad ojcem, który jest alkoholikiem, który żyje biednie, jest zaniedbany i niechlujny.
Kobieta za dnia żyje trochę w świecie fantazji, natomiast w nocy sprząta bałagan, który zostawił po sobie jej ojciec, i podejmuje się drobnych kradzieży w sklepach. Pewnego dnia w Moorhead, miejscowości, w której mieszka, pojawia się promienna, piękna, wesoła Rebeka i wtedy Eileen, która jest nią absolutnie oczarowana, zastanawia się, czy po raz pierwszy ma szansę w życiu na prawdziwą przyjaźń. Kolejna premiera z dziesiątego stycznia to Davenportowie. Rzecz rozgrywa się na początku dwudziestego wieku, w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym. Davenportowie są jedną z niewielu czarnoskórych rodzin o ogromnym bogactwie i statusie w zmieniających się Stanach Zjednoczonych, a ten majątek zawdzięczają przedsiębiorczości Williama Davenporta, byłego niewolnika, który wiele lat temu założył firmę przewozową. To jest historia oparta na prawdziwych wydarzeniach, na prawdziwej rodzinie, opowieść o czterech zdeterminowanych i pełnych pasji młodych czarnoskórych kobietach, które szukają w sobie odwagi, żeby kierować własnym życiem tak, jak tego chcą, nie tak, jak oczekuje tego społeczeństwo i jak oczekiwałaby tego rodzina. Ostatnia książka z dziesiątego stycznia to Słabsi, rozgrywająca się w pandemicznym Nowym Jorku historia niezwykłej przyjaźni pomiędzy dwójką niepasujących do siebie ludzi z zupełnie różnych światów oraz papugą. To jest elegia i komedia, tak przynajmniej twierdzi narratorka, ponieważ to jest jedyny sposób, żeby opisać to, w jaki sposób teraz żyjemy. I pisze o tym, że nawet jeżeli coś w prawdziwym życiu nie jest zabawne, to jeszcze nie znaczy, że nie można o tym pisać tak, jakby było. I tak właśnie prowadzona jest narracja. Autorka razem z narratorką zastanawiają się, jak to jest żyć w postcovidowym świecie, czy da się jeszcze budować prawdziwe relacje i jak bardzo teraźniejszość wpływa na to, jak postrzegamy własną przeszłość. Następna premiera to szesnastego stycznia i Antykwariat cudzych wspomnień. Tutaj mamy Teofila, który w ruinach powojennej Warszawy otworzył mały sklepik, w którym sprzedawał książki, płyty, starocie i wiele lat później jego wnuczka Agnieszka kontynuuje tą tradycję z trzecim pokoleniem, które prowadzi antykwariat i która odziedziczyła po swojej babce bardzo specyficzny dar, to znaczy jest w stanie w kontakcie z tymi antykami połączyć się niejako z wspomnieniami posiadaczy, wcześniejszych właścicieli tych przedmiotów. W związku z tym, dorastając w starym antykwariacie, dziewczyna odbywa wiele sentymentalnych podróży w przeszłość, obserwuje losy różnych kobiet z dawnych czasów i na podstawie ich życia, ich doświadczeń życiowych rozwiązuje swoje dzisiejsze problemy. Kolejna premiera to siedemnastego stycznia i Miłość i inne słowa. Główną bohaterką jest typowa kobieta o bardzo poukładanym życiu, czyli Macy. Ona wpada w tryby takiego bardzo codziennego, zwyczajnego życia, w tryby rutyny, pracuje na oddziale pediatrii, jednocześnie planuje ślub z starszym od niej mężczyzną, bardzo stabilnym Ona generalnie nie za bardzo myśli o jakichś wielkich porywach serca w kontekście tego mężczyzny, ale właśnie o tej stabilizacji, o tym porządku. No ale pewnego dnia to jej poukładane życie się burzy, ponieważ wpada na mężczyznę, którego nie widziała od ponad dziesięciu lat i który był jej pierwszą miłością. Przyjaźnili się w dzieciństwie, byli dla siebie bardzo ważni, ale z jakiegoś powodu ich kontakt się urwał. No i w fabule śledzimy wtedy i teraz. Wtedy, kiedy ta ich prawdziwa przyjaźń kiełkowała w pierwszą miłość i teraz, kiedy bohaterowie zastanawiają się, dlaczego właśnie nie mieli kontaktu ze sobą przez tyle lat, co się przez ten czas wydarzyło i wracają wspomnieniami właśnie do tych wydarzeń z dzieciństwa. Kolejna premiera z siedemnastego to Wszystko, co lśni, czyli młodzieżówka, w której przenosimy się do Paryża pod koniec osiemnastego wieku. Na dworze Marii Antoniny rozgrywają się kolejne bale, odbywają się kolejne przyjęcia, natomiast w biedniejszych dzielnicach zaczynają narastać buntownicze nastroje. Dwie główne bohaterki to osierocone siostry, Camille i Sophie, które walczą o przetrwanie. Camille, która po pochodzącej z arystokracji matce odziedziczyła dar magii, zaczyna wpadać w tarapaty. Ich zadłużony brat je okrada, więc Camille postanawia wykorzystać tą swoją magię po to, żeby uratować siebie i siostrę. Sięga do jakiegoś magicznego kufra, który należał kiedyś do matki, wyciąga z niego jakieś stroje, no i okazuje się, że ona jest w stanie jakby podszywać się pod inne osoby. W ten sposób właśnie wkrada się na ten dwór Marii Antoniny, tam gdzie arystokracja się bawi i przepuszcza majątek, żeby, grając w karty. Camille zaczyna grać w te karty właśnie z arystokracją, żeby poprawić życie swojej i swojej siostry. Wykorzystuje oczywiście do tego magię, natomiast magia ma swoją cenę. Camille może zostać ujawniona, zdemaskowana, spotyka też jakiegoś naukowca, jej system wartości wtedy zostaje wystawiony na próbę, no i okazuje się, że mimo tego, że we Francji magia jest zakazana, to w Wersalu wiele podobnych osób do niej się ukrywa i nadal posługują się magią do mrocznych interesów. Początkowo nie byłam tą książką jakoś szczególnie zainteresowana, pomyślałam sobie, że to jakieś takie historyczne coś tam, coś tam, ale jak wczytałam się w opis, zobaczyłam, że tutaj w grę wchodzi magia, to myślę, że dodam sobie tą książkę na Legimi, jeżeli się pojawi, będę chciała ją przeczytać. Następna premiera z siedemnastego to Trzymaj się. Kolejna książka Niny LaCour, myślę, że kolejna trudna, ciężka młodzieżówka. Dwiema głównymi bohaterkami książki są Ingrid i Caitlin. Ingrid któregoś wieczoru mówi do przyjaciółki: gdzie ty, tam i ja. Natomiast już następnego dnia ta obietnica staje się nieaktualna, ponieważ Ingrid odbiera sobie życie. Caitlin po śmierci przyjaciółki jest wstrząśnięta, rozwalona po prostu na drobne, nie jest sobie w stanie tego poukładać, nie umie tego zrozumieć i wtedy odnajduje dziennik, w którym Ingrid za pomocą jakichś krótkich wpisów, rysunków dokumentowała swoje ostatnie chwile życia. I Caitlin, czytając te wpisy właśnie, próbuje znaleźć te luźne nitki, próbuje poukładać sobie w głowie, co doprowadziło do śmierci jej przyjaciółki, co to znaczy dla niej i czy w tym wszystkim jest jakaś odrobina nadziei. Kolejna premiera z siedemnastego to Afterglow, czyli kontynuacja Golden Boys. Po wakacjach, które zmieniły życie bohaterów, czwórka przyjaciół wraca na ostatni rok szkoły, no i to będzie taki rok przełomowy. Muszą zdecydować, co chcą dalej robić w życiu, czy uda im się jednocześnie spełniać marzenia i pozostać w kontakcie. W związku z tym, że to jest bezpośrednia kontynuacja, nie mogę opowiedzieć nic więcej, ale Golden Boys wspominam bardzo dobrze, więc po kontynuacji myślę, że też będę sięgać. Przeskakujemy do dwudziestego czwartego stycznia i tutaj pierwsza premiera to Karnawał. Amelia cudem ocalała z tragedii, która rozegrała się w roku dwa tysiące drugim na wyspie Czarci Ostrów. W domu letniskowym zamożnych rodziców jej znajomej panował szampański nastrój imprezy karnawałowej do czasu, aż w trzcinach nad lodowatymi śniardwami znaleziono ciało. Śmierć zaczęła pochłaniać kolejne ofiary, a odcięci od świata, świata młodzi ludzie nie mieli szans na ratunek. Za oknami migała im tylko czarno-biała maska sprawcy. Dwie dekady później upiory powracają. Amelia któregoś dnia dostaje list, tajemniczą przesyłkę, zaskakującą zawartość, która ma zmienić wszystko to, co wie dzisiaj o tamtych wydarzeniach z przeszłości. Od tej pory musi walczyć o swoje życie, tak jak przed laty, bo dla kogoś ten karnawał nadal trwa. Kolejna książka z dwudziestego czwartego stycznia to Witajcie w księgarni Hyunam Dong, koreański debiut, który bardzo szybko stał się bestsellerem. Myślę, że książka dla miłośników książek. Główną bohaterką powieści jest kobieta, która czuje się wypalona fizycznie, psychicznie, zawodowo i postanawia zaryzykować i otworzyć kameralną księgarnię. To jest spełnienie jej marzenia właściwie z jakichś tam młodych lat. Marzyła o otworzeniu księgarni połączonej z kawiarnią. Początkowe miesiące działalności tej księgarni są bardzo ciężkie. Ona odstrasza bardziej klientów niż przyciąga, ponieważ jest wiecznie załamana. Przez pierwsze kilka miesięcy jej łzy po prostu odstraszają klientów, ale po tym czasie, kiedy ona się zastanawia, jak chce dalej poprowadzić tą księgarnię i co chce robić ze swoim życiem, zatrudnia baristę, pojawiają się kolejni klienci i tworzy się takie małe, kameralne miejsce, w którym i bohaterka, mam wrażenie, i też odwiedzający odnajdują spokój dzięki książkom. Kolejna premiera to siedem procent Ro Devereaux. Ro jest młodą bohaterką, która potrafi przewidywać przyszłość, a właściwie robi to aplikacja, którą stworzyła dziewczyna. Aplikacja służy do tego, że przewiduje bardzo konkretne rzeczy z przyszłości swoich użytkowników i staje się ogromnym hitem. Więc wtedy pojawia się firma, która chce zainwestować w ten hit i zrobić kampanię marketingową polegającą na dobieraniu ludzi w pary właśnie na podstawie tej przyszłości wygenerowanej przez aplikację. Ro postanawia sprawdzić, jakby to wyglądało w jej przypadku, z kim by ją sparowało, no i po rozwiązaniu testu okazuje się, że dopasowuje ją do jej przyjaciela z dzieciństwa, z którym od dłuższego czasu nie mają kontaktu. No ale dla celów marketingowych Ro prosi go o to, żeby udawał jej chłopaka przez jakiś czas. On się zgadza, ponieważ chce dostać pieniądze na studia, kiedy ten cały projekt się zakończy. No i to zmusi bohaterów do ponownie nawiązania tej relacji i przepracowania też tych rzeczy, przez które tej relacji przez jakiś czas nie utrzymywali. Kolejna dość głośna styczniowa premiera to Przecinaczka. I tutaj przytoczę Wam fragment opisu, ponieważ myślę, że jak w pigułce oddaje cały sens książki. W świecie, w którym dzieci bogów dziedziczą ich moce, potomkini greckich Moir pracuje nad sprawą serii dziwacznych zabójstw, a jednocześnie musi ocalić swoje siostry, całe miasto, a także chłopaka, z którym łączy ją nić przeznaczenia. Książkę, jak się nie mylę, wydaje wydawnictwo Uroboros, więc nie spodziewam się jej na Legimi. Liczę na to, że będzie w bibliotece albo przeczytam ją po angielsku, bo widziałam tak dużo pozytywnych recenzji, tak duży szum i, i właśnie taki pozytywny, mało słów krytycznych, że jestem ciekawa i będę musiała sprawdzić. Kolejna premiera, której też jestem ciekawa, dwudziestego czwartego stycznia, Doktor Serce, polskie wydanie książki Doktor Deal. Mamy tutaj Karinę, która marzy o historii miłosnej rodem z bajki, pragnie gorącego uczucia, natomiast nie szuka za bardzo tego związku, bardziej niż aplikacje randkowe interesuje ją na przykład naprawianie swojego starego samochodu, no ale w pewnym momencie jej ojciec postanawia sprzedać dom i zawierają taki układ, że jeżeli dziewczyna zaręczy się w ciągu czterech miesięcy, to dom trafi do niej, bo ona nie chce, żeby ten rodzinny dom przeszedł gdzieś na otwarty rynek, żeby jakaś obca osoba go zajęła. Szanse dziewczyny na znalezienie bratniej duszy właściwie spadają do zera, kiedy na antenie bardzo popularnego programu doktor Deal wdaje się w kłótnię z gospodarzem tegoż właśnie programu, lekarzem Premem Vermą. Nagranie w ekspresowym tempie rozchodzi się w sieci, staje się wiralem i odstrasza potencjalnych kandydatów. Doktor Prem Verma marzy o tym, żeby wybudować własną klinikę, natomiast po tej wiralowej sprzeczce, która bardzo negatywnie wpłynęła na jego wizerunek, traci bardzo ważnego inwestora. Szansą dla obojga bohaterów ma stać się najpierw udawany, a potem prawdziwy związek, który ma im pokazać, że mimo tego, że bardzo wiele ich dzieli, to mają ze sobą również całkiem sporo wspólnego. Kolejna premiera z dwudziestego czwartego to nowa książka Tomasza Duszyńskiego, Człowiek bez przyszłości. Mamy tutaj Warszawę w czasie przedwojennym i powojennym. Część fabuły dzieje się w roku trzydziestym dziewiątym, tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej. Koniec lata, powroty z wakacji, nerwowe oczekiwanie na to, co będzie dalej. Czy wojna wybuchnie, czy jednak nie? To jest pytanie, które jako jedno z wielu kierowane jest do jasnowidza Ossowieckiego. I w tym czasie na warszawskich śmietnikach odnajdywane są zmasakrowane zwłoki mężczyzn. Nie wiadomo, co łączy denatów, co motywuje zabójcę, ale zanim komisarzowi, który zajmuje się sprawą, uda się odpowiedzieć na te pytania, znaleźć jakieś tropy i jakoś powiązać te sprawy i je wyjaśnić, no to zaczyna się wojna. W sierpniu czterdziestego czwartego roku, po wojnie, echa tych spraw kryminalnych powracają, tym razem jednak wróg podbija stawkę.
Komisarz musi prowadzić śledztwo w ruinach umierającego miasta, a Stefan Ossowiecki, czyli ten jasnowidz, próbuje przechytrzyć własną śmierć. Kolejna z tych głośnych premier to Żmija i skrzydła nocy. dwudziestego czwartego stycznia adoptowana córka króla wampirów Oraja ugruntowała sobie pozycję w świecie, w którym polowano na jej życie. Aby być czymś więcej niż zdobyczą, musi wziąć udział w legendarnym turnieju organizowanym przez boginię śmierci we własnej osobie. Droga do zwycięstwa nie będzie łatwa, ponieważ bohaterka musi stanąć w szranki z najokrutniejszymi wojownikami ze wszystkich wampirzych domów. Aby przeżyć, będzie zmuszona zawiązać pewien sojusz z tajemniczym rywalem, natomiast wszystko, co jest z nim związane, jest niebezpieczne. Jest bezlitosnym wampirem, doskonałym zabójcą, wrogiem korony ojca Orai i jej największą konkurencją. Ale księżniczkę najbardziej przeraża to, jak bardzo ten wampir zaczyna ją pociągać. Mam wrażenie, że to jest taki trochę Fourth Wing tylko w wydaniu wampirycznym, bo myślę, że pewne elementy można by było wręcz jeden do jednego przenieść pomiędzy tymi dwiema książkami, ale podobno to jest bardzo dobry tytuł. Jest jakby przeznaczony dla fanów, przynajmniej z tego, co widziałam zagraniczne recenzje, jest przeznaczony właśnie dla fanów Fourth Wing, ale część osób mówi, że jest dużo lepszą książką niż Fourth Wing, więc nie mam chyba wyboru, będę musiała się przekonać, czy doskoczy u mnie do tej poprzeczki, którą summa summarum Fourth Wing zawiesiło całkiem wysoko, bo nie była ta książka idealna, ale ze względu na satysfakcję czytania dałam jej pięć gwiazdek, więc zobaczymy, jak będzie z tą żmiją. Następna premiera Hotel dwadzieścia jeden. Tutaj specyficzna główna bohaterka, która jest miłą i kompetentną sprzątaczką, która zatrudnia się w hotelach, przez jakiś tam czas pracuje, imponuje swoim menadżerom, zjednuje kolegów, koleżanki z pracy po to, żeby okraść gości, ukraść jak najwięcej ich kosztowności i pod pozorem problemów rodzinnych zmienić pracę, zatrudnić się w innym hotelu. No i w ten sposób trafia do dwudziestego pierwszego hotelu w swojej karierze, jak tytuł wskazuje. No i wtedy sprawy przybierają obrót trochę nieoczekiwany, ponieważ to jest pierwsze miejsce, w którym ona się czuje jakby na miejscu i zaczyna dostrzegać właśnie tą szansę pozostania w jednym miejscu na dłużej, znalezienia prawdziwych przyjaciół, takiej found family, osób, które ją akceptują, no i zaczyna kwestionować właśnie swój dotychczasowy sposób życia. dwudziestego czwartego stycznia również reportaż wydawnictwa Czarnego, Tu jest teraz Twój dom, adopcja w Polsce. Autorka Marta Wroniszewska słucha historii adoptowanych dzieci, które dzisiaj już są dorosłe, oraz rodziców adopcyjnych, rodzin zastępczych oraz dawnych wychowanków domów dziecka, którzy zmagają się w codzien- z codziennością, do której nikt ich nie przygotował. Rozmawia z osobami, które poszukują swoich biologicznych rodziców, z matkami, które utraciły prawa rodzicielskie, z pracownikami instytucji i z działaczami społecznymi. Osobiste dramaty mają się w tej książce przeplatać z problemami niewydolnego systemu, ale najgłośniej ma być słychać właśnie te historie, które do tej pory były pomijane w tej narracji, czyli głosy dzieci. Ten głos, którego zazwyczaj nie słychać. dwudziestego czwartego stycznia również wznowienie książki Czereśnie zawsze muszą być dwie. Do tej pory książka wydawana była przez wydawnictwo Filia, teraz będzie wydawana we Flow. To jest chyba jedna z moich ulubionych książek Magdy Witkiewicz, przynajmniej kiedyś była, kiedy czytałam ją po raz pierwszy.
Więc nie wykluczam, że jak ukaże się w tym wznowieniu właśnie, sięgnę po nią jeszcze raz, żeby sprawdzić, czy to nadal mój ulubieniec wśród twórczości autorki. No i ostatnia premiera, na którą zwróciłam uwagę, trzydziestego pierwszego stycznia, tego nie było w planie. Mamy tutaj Andy, która ma bardzo dokładny plan na przyszłość, jak wiele bohaterek młodzieżówek. Zamierza przenieść się z uczelni, na której studiuje obecnie, na uczelnię, na której uczy się jej chłopak, po to, żeby zrobić mu niespodziankę. Natomiast nie przewiduje tego, że on zrobi dokładnie to samo. Więc mimo tego, że oboje chcą być w związku razem, tak jakby w jednej przestrzeni powiedzmy, no to przez te zmiany nadal są w związku na odległość. Na tej nowej uczelni okazuje się, że życie bohaterki sypie się też z innych powodów. Na przykład jej nowa współlokatorka odmawia przyjęcia jej pomocy w naprawieniu swoich codziennych problemów, mimo tego, że główna bohaterka ma imponujące wręcz doświadczenie w doradzaniu innym i do tego uzależniony od kawy zrzędliwy opiekun mieszkańców Milo nieustannie wypowiada jakieś kąśliwe uwagi, które zmuszają bohaterkę do kwestionowania wszystkiego, co wie o miłości i o związkach. Więc pytanie, czy jej uda się zrealizować te cele, które sobie założyła, bo chce być sławną specjalistką w dziedzinie rozwoju osobistego, no czy też przekona się, że nawet te najbardziej poukładane plany nie zawsze są właściwe. Nie do końca przekonuje mnie ten opis książki, to znaczy, jeżeli bohaterowie są w jakimś związku i zakładam, że jakimś dłuższym albo bardziej poważnym, skoro zależy im na tym, żeby dla tej drugiej osoby zmienić uczelnię, no to chyba powinni to ze sobą ustalić, kto się do kogo przenosi, a nie robić sobie niespodzianki w ten sposób. Jakby taki miscommunication trope, ale na takim najbardziej podstawowym poziomie, który już na tym etapie opisu wydaje mi się niewiarygodny. Poza tym ta bohaterka, która chce tak strasznie wszystkim doradzać, już mnie denerwuje z samego opisu, a jeszcze jej nie miałam okazji literacko poznać. Ale nie wykluczam, nie skreślam, być może po premierze będę czytać. No i na koniec muszę Wam jeszcze opowiedzieć o tej antologii, o której wspomniałam na początku, której mówiłam, że nie możecie przegapić. Otóż wydawnictwo S Q N przez ostatnie dwa lata robiło taką antologię autorzy S Q N-u dla WOŚP-u. To była taka książka cegiełka, e-book właściwie, który można było kupić w określonym czasie przed finałem WOŚP-u, po to, żeby właśnie ten cel wesprzeć. No i w tym roku będzie trzecia edycja tejże właśnie antologii, też dostępna w ograniczonym czasie, dlatego uprzedzam, żebyście wiedzieli, żeby się szykować na to i wiem, że warto będzie się szykować, ponieważ jakiś tam swój mały udział w tym miałam, więc możecie wypatrywać. Niedługo wydawnictwo pewnie będzie wszystko ogłaszać, wyjaśniać, więc musicie śledzić ich social media. Ja też pewnie gdzieś będę też się dzielić na Instagramie czy tutaj, żebyście nie przegapili, bo przegapić będzie nie warto, ale nic więcej Wam nie mogę powiedzieć, ale wypatrujcie. No i tak wyglądają styczniowe nowinki. Jeżeli o czymś nie powiedziałam, zapomniałam o czymś, dajcie znać w komentarzu, możecie uzupełnić tą listę, stworzymy ją sobie razem. Dajcie też znać, co planujecie czytać w styczniu i jakie książki macie na swoim T B R-ze. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, znajdziecie go tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!